Czy nas widać, czy nas słychać?
Dzień dobry, dzień dobry. Piękni, młodzi, jurni, trochę chorzy, ale jesteśmy.
<laughs> Absolutnie coś nowego na kanale Happy News.
Jesteśmy.
Ci, którzy dzisiaj wejdą o osiemnastej, licząc na premierę, mogą się lekko zawieść, chociaż to chyba będzie widać, tak? O osiemnastej, jak, jak coś będzie widać.
Będzie, będzie, będzie.
Udostępnimy to nagranie, będzie, będzie nas widać. Słuchajcie, no, o, widać i słychać. Konrad jest z nami, cześć. Nietypowo dzisiaj,
Widzę, że trochę krzywo napis, ale co z tego?
ale daj spokój. Zmogły nas nieco choroby, wyjazdy, no, tak się zdarzyło.
Tak, przyznajemy się.
Ale słuchajcie, miało być tak pierwszy raz, prawda, że miało nas nie być dzisiaj. Był taki moment, był taki moment, maleńki, maleńki.
Trochę tak, no bo tak widać, że ty tutaj przy ustach, ja tutaj coś, tydzień w łóżku spędziłem.
Tak. Ale Kacper dzisiaj napisał taką ważną rzecz. Służba nie drużba. No więc wsiadłem w samochód, pojechałem do Katowic i co?
Grafik to grafik.
No i nagrywamy live'a zamiast regularnego odcinka. Ale oczywiście mamy dla was newsy. No, jest też kilka newsów świątecznych, przynajmniej ja mam na pewno.
Mamy newsy świąteczne, także
Dzień dobry, cześć.
dzielnie na żywo po raz pierwszy, a jest to program no, duży. Mamy na żywo aż kilka osób, jest to cyfra jeszcze, za niedługo może być liczba nawet.
Skąd mieliby wiedzieć? Nie, nie reklamowaliśmy tego. Słuchaj, to, to jest cud, że kilka osób jest z nami.
Nigdy, tak, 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 tak po prostu odpaliliśmy, tak. Także e, mamy newsy.
Mamy.
Ja zacznę.
No dobra.
Mam, mam świątecznego. To jest news po prostu dwa w jednym.
Dawaj.
Wyobraź sobie, że w Katowicach postawiono piętnastometrową choinkę.
Niesamowite.
Prawda? I to jest super samo w sobie, ale okazuje się, że ta choinka stała się inspiracją. Inspiracją dla wielu osób. Pewnie do tego, żeby zrobić w domach prawdziwe święta, ładną choinkę i tak dalej, i tak dalej.
Obchodzić święta.
Ale, mój drogi, jeden czterdziestojednolatek stwierdził, że to go inspiruje do tego, żeby zrobić coś, czego dawno nie zrobił. Od dzieciństwa. Postanowił, że warto zobaczyć, jak to jest wspinać się na drzewa.
O nie.
I wspiął się na sam czubek. No, miał kilka promili oczywiście. Ten alkohol pomógł mu. Natomiast sama idea, żeby wejść na piętnastometrowe drzewo, jest taką no, dosyć ideą ciekawą.
Nie.
Po, tak, po kilku godzinach negocjacji, kiedy przyjechała policja, masa ludzi tam się zbiegło,
Czy już był trzeźwy?
wreszcie o własnych siłach, samodzielnie, sam zszedł. No, zawieźli go do izby wytrzeźwień, za to dostanie karę grzywny i prawdopodobnie zakaz wspinania się do, na choinki do końca życia.
Aj. Smuteczek. Smuteczek.
<laughs> Także ta, taki, taki to newsik świąteczny.
Nie, no to... Katowice są zwariowane. To ja zawsze wiedziałem, jak jadąc tutaj.
Nasze Katowice są wspaniałe, no, natomiast no widzisz, jest i, i święta, i szaleństwo, to co lubimy w Happy Newsie.
A ja chcę zaskoczyć troszkę.
Co ty masz dla mnie?
Um, To taki news, nie news. Wiele osób święta Bożego Narodzenia lubi, wiele osób nie lubi. O ile lubimy klimat, o ile lubimy światełka, o ile lubimy to, że są właśnie choinki i czas pewnej serdeczności,
Jak? Nie, poczekaj. Boże Narodzenie nie ma tych rzeczy.
nie?
A, mówisz, kiedy obchodzimy święta Bożego Narodzenia.
Tak.
Dobrze, bo myślałem...
I, i wiecie co? I wiele osób um, przeżywa trochę to wspólne siedzenie przy świątecznym stole z wielu powodów. Jednym z nich jest to, że no czasami pojawiają się jakieś spory, czasami pojawia się jakaś taka napięta atmosfera. Czasami ciotka Irenka pyta, kiedy w końcu dzieci. Czasami wujek Roman wygłasza orędzie na temat tego, że PiS jest najlepszy. Czasami, czasami, czasami. Wszyscy wiecie, o czym mówię. Aktualnie wiemy, jaka jest sytuacja, że każdy ma swoje poglądy na świat. To, kiedy zjeżdżamy się w to jedno miejsce podczas świąt Bożego Narodzenia, powoduje,
No.
że no jest to taka często okazja do tego, żeby te konflikty jednak, nie poprawia, jesteśmy idealni, żeby te konflikty jednak narastały. I wiecie co? Do tego stopnia temat jakby jest eksplorowany przez różne środowiska, że jest taka fundacja, która w tej chwili otworzyła, Fundacja Nowej Współpracy, Wspólnoty, przepraszam, otworzyła stronę spokojne święta kropka p l i tam, słuchajcie, na spokojne święta kropka p l, oczywiście bez polskich znaków, czyli spokojne święta kropka p l, Michał Żebrowski się w ogóle za, za, zaangażował.
Mhm.
Na YouTubie jest świetny filmik, zobaczcie sobie po naszej, po naszej transmisji, filmik na YouTubie, który, który trochę nawiązuje do filmu To właśnie miłość, Love Actually, <laughs> z tymi planszami, nasz ulubiony film, tak, i <laughs> ulubiony film miłosny nasz, bo nie można powiedzieć, że to jest ulubiony film, nasz ulubiony film miłosny, który oglądaliśmy kiedyś w Dzień Kobiet razem, będąc daleko stąd.
O, nasz, nasz ulubiony film. Tak, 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 oczywiście.
Dobra, nieistotne. I ten, ta strona spokojne święta kropka p l daje wręcz poradnik, co zrobić, kiedy przyjeżdżasz na święta po raz dziesiąty z rzędu i mu ciocia pyta cię, kiedy będziesz miała dzieci, kiedy będziesz miała męża, kiedy się ożenisz, kiedy coś tam. Wiecie, takich historii można by było teraz spisać pewnie całą listę tego, jak sobie, jak, jakie durne pytania potrafią nam zadać bliscy. Czasami irytujące, czasami denerwujące, czasami powodujące smutek, czasami powodujące łzy.
I tam są gotowe prompty.
I tam są goto- raz, że gotowe prompty, ale dwa, i to jakby, ja bym nie chciał tu śmieszkować, bo to jest naprawdę duży problem w wielu, w wielu rodzinach, skłania do myślenia, po pierwsze, dlaczego ta osoba tak za, za, zapytała, jakie zadać jej pytania, żeby ona też może zrozumiała, że te pytania są albo nie na miejscu, albo że, albo że można było inaczej.
<laughs>
Świetna rzecz. W pierwszej chwili, jak zobaczyłem ten filmik, myślałem sobie, a taki, taki znowu ktoś coś wymyślił na święta. A dziś, jak się przygotowaliśmy do tego live'a, to ten, ten poradnik, powiedzmy, nie ciągnę go całego, tylko takie zajawki tego. Według mnie genialna rzecz, naprawdę.
Okej, sprawdzę.
I spokojne kropka p l, wejdźcie, dlatego że możecie dostać w ogóle inne spojrzenie na rzeczywistość, możecie do, dostać zupełnie inne, ale przede wszystkim dostaniecie gotowca, jak z ciotką Irenką i z wujkiem Ryszardem sobie radzić, jeśli do tej pory nie wiedzieliście jak. W ogóle świetna sprawa według mnie.
Super.
Zacznijcie od filmu na YouTubie, gdzie występuje Michał Żebrowski.
Czyli spokojne święta kropka p l.
Tak, spokojne święta kropka p l.
Super.
Czyli taka trochę sztuka świątecznego coachingu, dobre pytania, bez pettingu, coś takiego, tak?
Ja napiszę na czacie tutaj. Albo niech ktoś na czacie napisze. Konrad, jak jesteś z nami nadal, to napisz spokojne swieta kropka p l, żeby wszyscy mogli później kliknąć.
Ty, mamy ponad sto osób na, na live'ie.
O, Agnieszka, cześć. Tak?
Mamy ponad sto osób na live'ie.
O ja cię, <laughs> cześć, witajcie.
Ciekawe.
Dobra.
Dobrze.
Czyli nie ma tak, że sobie odwalimy po trzy newsy, po cztery i do domu. Bo tu się zebrała ekipa.
No nie, nie ma tak. Tak.
O, dziękujemy za linka.
Dobra, więc bardzo fajne, sam sprawdzę, bo takie pytania padają. My, u nas jest, wiesz, czasem wojna o to, o wegańskie jedzenie, o coś, także myślę, że tutaj tam też znajdę odpowiedzi.
Myślę, że wiele może być tematów, tak.
Znajdę odpowiedzi. No właśnie, święta to jest czas rodzinny, ale każdy ma rodzinę wyjątkową i każdemu się wydaje, że, że inna jest lepsza, ale w każdej jest jakaś dysfunkcja.
Czasami to jest prawda.
<laughs> Czasami tak. Natomiast w każdej jest jakaś dysfunkcja, ktoś jakiś dziwny, ktoś taki trochę nieogarnięty, ktoś trochę złośliwy, wiadomo. I jest pewna osoba, która znalazła na to rozwiązanie. Jest nią pewna Brazylijka. Tutaj sobie tylko ją dam na tapet, że tak powiem.
Ja mam dzisiaj telefon, bo mój laptop służy nagrywaniu.
Otóż, otóż jest to siedmioletnia, nie wiem, pewnie źle wymówię, ale Mervin Rocher Merez.
Marysia.
Marysia. Nazwijmy Marysią. <laughs> I Marysia ma męża Marcello.
Marka.
Marka. I teraz wyobraź sobie, to jak go, jak go zwał, tak zwał, ale Marcelo jest trochę wyjątkowy, ponieważ Marcello nie gada głupot, nie robi głupot.
Marcello. No.
Jest właściwie idealnym mężem, dlatego że jest tak naprawdę szmacianą lalką. I yy, generalnie <laughs> Marysia stwierdziła, że go poślubi. Dorobili się trójki wspaniałych dzieci, ja ci tu pokażę tylko. I mają trójkę szmacianych dzie- dzieci.
Szkoda, że tego nie widzicie.
<clears throat> Damy wam na czata. A co? Miejcie, miejcie z tego radość z nami na żywo. Ja już tutaj wrzucam na czata.
O ja pierdzielę.
Proszę bardzo, to jest osobliwe.
E, Kacper, jak się przygotowaliśmy, mówił, mam takiego porąbanego newsa. To jest ten, tak?
<laughs> Tak, to jest ten.
Okej.
I słuchaj, jest Marcelino, Marcela i Emilia, czyli dwóch chłopców, jedna dziewczynka, szmaciana, dodam, przypomnę. No i ona twierdzi, że ma bardzo fajną rodzinę. No myślę, że właściwie można powiedzieć, że ta rodzina nie ma wad, nie ma też za dużo zalet według mnie, ale można się, jest, jest się tylko przytulić na pewno.
Okay.
I w wigilijnym stole na pewno nie ma głupich rozmów.
Na pewno. E, no więc yy, przypominam, yy, spokojne święta kropka p l to jest poradnik, jak sobie radzić z prawdziwą rodziną, bo jak widać Kacper poszedł o krok, o krok dalej. Nie zachęcamy do wymiany, do wymiany na szmacianą rodzinę.
Ja tego newsa, powiem ci tak szczerze, tego newsa, co trzymam już od kilku tygodni, yy, ale tak mogłem go dalej trzymać, bo on jest z końcówki października.
Mogłeś go dalej trzymać.
Natomiast yy, tak mnie podkusiło <laughs> dzisiaj na live'a zrobić coś takiego dziwnego i, i się podzielić tym.
Niesamowite.
Świąteczny cud, chciałoby się powiedzieć, wydarzył się również swego czasu we Włoszech. Oczywiście, że nie we Włoszech, tylko w Anglii. W Anglii była taka sytuacja, że pewna zdesperowana dwudziestodziewięciolatka, która chorowała na zespół pourazowy również, zespół stresu pourazowego, postanowiła zakończyć swoje życie i wskoczyć pod pociąg. I kiedy pociąg nadjeżdżał, zeskoczyła na tory, przytomny maszynista w porę wyhamował pociąg i cud wydarzył się dalej. Otóż poszedł do niej, zaczął z nią rozmawiać. E, ustalili, że to nie jest najlepszy pomysł, żeby kończyć swoje życie, bo to nie jest najlepszy pomysł, żeby kończyć swoje życie. Już o tym wielokrotnie w tym programie mówiliśmy i jeszcze będziemy mówić. I co się teraz dalej dzieje? Są małżeństwem.
Co ty gadasz?
Tak. <laughs> Zostali małżeństwem.
Mega. Że on ją tak wypatrzył na, na tych torach. <laughs> No.
<laughs> Można powiedzieć, że spadła mu nie no, pod nogi, tak, z, z nieba, no z peronu.
Pod, pod nogi. Albo pod koła.
E, to niesamowita historia. Przeczytałem po prostu i sobie myślę, a to jakiś chyba fake. Zacząłem szukać w różnych źródłach. Okazało się faktycznie, sytuacja miała miejsce w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Aktualnie wzięli ślub chyba w zeszłym roku, a dopiero teraz media zaczęły się, media zaczęły się teraz o tym rozpisywać.
A mają szmaciane lalki jakieś już?
E, I wiecie co? To jest niesamowite, że ta historia tak się skończyła. To znaczy tak, nie próbuj poznawać miłości swojego życia skacząc pod pociąg, bo to nie zawsze się uda, albo prawie nigdy się nie uda. Tu absolutny przypadek, ale typowa historia świąteczna, bardzo wesoła i optymistyczna, gdzie z tak bardzo negatywnych emocji dochodzimy do skrajnie pozytywnych.
Super.
To jest fajna historia na program Happy News.
Pięknie. No tak, to miałeś takie rzeczywiście dwa pure happy newsy, ja również prawie, że dwa idealne.
Tego newsa chciał zabrać mój syn.
Tak?
Tak, bo on chciałby tu kiedyś wystąpić, ale mu nie, nie daliśmy.
No zobaczymy, jak to będzie z nim.
Zobaczymy.
Natomiast cieszy mnie to w ogóle, że takie fajne newsy na, na żywo po raz pierwszy w historii. E, mamy dwieście osób na żywo, także jest to niesamowite jak na to, że nigdzie ma reklamy tego, nikt o tym nie wiedział.
Niesamowite. Nikt o tym nie wiedział. Wiedział o tym tylko Konrad.
Tak, także, także słuchajcie, e, zróbcie subskrypcję do kanału, jeżeli nie widzieliście go wcześniej, bo my regularnie co niedzielę dajemy o osiemnastej różne happy newsy, tylko wesołe, zero, zero, czasem są głupoty, śmieszne, ale, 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 ale zero negatywnych informacji, same pozytywne, także warto.
O osiemnastej. Ale pozytywne. Na przykład powiem wam takiego newsa, który nie trafił do dzisiejszego programu, a, powi- a powinien, ale damy takiego bonusowego.
No to dawaj.
Otóż para w Indiach tak bardzo pokłóciła się o imię dla swojego nowonarodzonego dziecka, że mąż postanowił na dowód swojego niezadowolenia nie odebrać żony z niemowlakiem ze szpitala. Sytuacja omalże nie skończyła się rozwodem i uwaga, po trzech latach dziecko trzy lata bez imienia, to znaczy ojciec nazywał je po swojemu, matka po swojemu.
Aha.
Po trzech latach o imieniu dziecka zdecydował sąd.
Tada!
I dał jedno z tych dwóch, czy jakieś zupełnie inne?
Nie, nie czytałem tego artykułu do końca, ale po prostu jak przeczytałem, sobie myślę, to jest niemożliwe.
A.
Po trzech latach sąd zdecydował o imieniu dziecka. Być może będzie kiedyś w Happy Newsie jeszcze o tym opowiemy.
Dobrze, no to gdyby się wam dzisiaj urodziło dziecko, jakie dalibyście imię dziecku?
O.
Ja wiem jakie.
Ja widzę, że mój dziubuś jest na czacie.
Gdybyś teraz miał chłopca, gdyby dzisiaj Aga urodziła ci chłopca, to jak?
Pozdrawiam moją rodzinkę, która ogląda. Aga nie urodzi mi chłopca. Ani dziewczynki.
Gdyby tak było. Chłopiec i dziewczynka naraz. To...
Na pewno nazwałbym go ponownie Maksymilian, bo to jest idealne dziecko.
Aha, okej. Czyli Maksymilian.
A córka to Wiktoria, wiadomo.
Aha, czyli...
Albo Julia, to jakby ja mam w czym wybierać.
Aha, okej, a myślałem, że po prostu, że nawet jak córka, to Maksymilian by było, nie?
Maksyma.
Nie, ja uważam, że, że jeżeli, jeżeli chłopczyk to lew, a jak dziewczynka to lwica, wiadomo, nie?
Było takie... Było takie... No tak. No tak.
No, proste.
E, tyle na dzisiaj. Dziękujemy wam za to, że byliście z nami. Króciutko widzę. Czy chcemy jeszcze coś powiedzieć?
Tak?
dwanaście minut jesteśmy na...
Bardzo, bardzo, bardzo szybkie newsy.
Dynamicznie, elegancko. O, coś to się dzieje na czacie. Coś tam się dzieje na, na, na czacie.
No właśnie, co pisze? Co do nas piszecie w ogóle? Może pogadajmy chwilę.
Ja nie widzę tak daleko, ale ty może coś widzisz?
Szmasza, szmaciana rodzina.
Trzymacie na rodzina.
Dziewczynka Michalinka.
E, tak, jeśli, jeśli podoba wam się wersja live, to być może jeszcze kiedyś się posuniemy do takiej, takiej wersji.
Tak, no widzę, że...
E, a tym bardziej, jeśli byłaby zapowiedziana, to myślę, że mogłoby to być dużo,
Słuchajcie, a może wy macie dla nas jakieś newsy, o których możemy jeszcze chwilę pogadać? No bo faktycznie dwanaście minut nam zeszło, bardzo ładnie.
bardzo szybko.
Może macie jakieś newsy, jeżeli tak, to rozmawiajmy, jak nie, to, to dzisiaj szybki, szybki happy news.
Coś, dobre, coś dobrego. Także słuchajcie, zostało dwa dni do Wigilii tak naprawdę i te dwa dni do Wigilii to jest ten czas, kiedy możecie po pierwsze poczytać poradnik na spokojne święta kropka p l, żeby wiedzieć, jak się przygotować do tych trudnych czasem rozmów. Ja to rozumiem absolutnie. Zresztą, zresztą myślę, że wiele osób ma takie coś, że święta są fajne, ale jest taka gwiazdka, a niektórzy mówią, oby było już po świętach. Niektórzy w ogóle jakby nie, nie, w ogóle nie, nie, nie lubią tego okresu i, i modlą się, żeby już był dwudziesty siódmego grudzień, więc dla was wszystkich przyda się to, co, co, co przygotowano na spokojne święta kropka p l. Dużo wyrozumiałości, dużo, dużo...
No właśnie, ale jak się modlisz, jak jest Boże Narodzenie i ten mały Chrystusek się dopiero urodził, to on cię wysłucha?
My idziemy w złym kierunku.
Nie? Złym? Nie, tak tylko pytam się.
Złym. To jest program Happy News.
Ale dobrze, ja tylko pytam.
Ja wiem, jak to się skończy.
Jak?
Na końcu każesz palić choinki. Nie, nie chcemy iść w tym kierunku.
Ale czemu?
Ja cię znam.
Ja bardzo lubię choinki.
Ja też, ale ja wiem, jak...
Jak? Skąd? A wiesz, że ja dostałem w prezencie choinkę świąteczną?
To jest zły pomysł. Zapachową.
Moja małżonka by, yy, była ze mną w galerii handlowej, nie wiem po co, bo jestem tam bardzo, bardzo rzadko, i stwierdziła, że wyśle dwie kartki, bo miała dwie kartki wysłać gdzieś. Dobrze, no i wysłała dwie kartki, a ja musiałem stać w kolejce i czekać. I patrzę sobie, patrzę, a tam reklama. Reklama, że ściągnij aplikację Libero, nasza tutaj galeria katowicka taka, i, yy, i odbierz choinkę darmową. Przy zakupach za powyżej trzech stówek. Akurat mieliśmy takie zakupy, dokładnie takie.
trzysta jeden.
Dokładnie trzysta jeden. Nie, około czterech stówek. No i co? No i dostałem aplikację, był punkt odbioru choinek i normalnie dostaliśmy do galerii choinkę. Także takie to promotion było. A jak za darmo coś jest, to wiesz, że ja zawsze chętny, to jest uczciwa cena.
No tak, to jest najlepsza cena, tak.
Także, także bardzo, bardzo fajnie. A słuchajcie, skoro jesteśmy na żywo, jest tak, taki czas świąt, to dla naszych widzów takich stałych, dobrze, ale to wiesz, to się dorobi kiedyś jakoś.
Obiecaliśmy Konradowi czapki, a nie mamy, okej. Nie.
My tutaj mamy za ścianą dwa, dwa pokoje.
Nie. Chcesz to powiedzieć?
Nie, nie powiemy, nie.
Myślałem.
I tam rozbijamy właśnie ścianę i robimy bardzo specyficzne studio i coś wielkiego i robimy nowy program też również.
Coś wielkiego.
Więc jeżeli chcesz wiedzieć, co to będzie, to będzie pierwszy tego typu program na świecie i no będzie bardzo grubo.
Tak, na świecie.
Także jeżeli chcesz y, ulepszyć swoje życie, to warto nas śledzić, bo ten kanał, no myślę, że w okolicy lutego, marca realnie, zobaczymy, jak długo to będzie trwało budowanie tego studia.
Jak długo się trwa budowa studia, bo to będzie budowa studia.
Tak, bo to jest budowa duża. No to tak, no właśnie, bo to także warto nas śledzić, warto subskrybować.
Ta ściana rosła pół roku, a co dopiero
My się widzimy w kolejną.
o osiemnastej każdą niedzielę odpalasz ten program i słyszysz tylko dobre newsy, zero hejtu, albo wręcz przeciwnie, jak sobie radzić z hejterami, dobre, optymistyczne i to, co można naprawdę przynieść coś pozytywnego dla tego, dla tego świata. Także co? Tyle na dzisiaj. Dziękuję wam bardzo. Przy okazji, niezależnie czy święta obchodzicie, czy ich nie obchodzicie, spokojnego czasu, wesołych świąt, tego, żebyście dużo relaksu.
Trochę relaksu, tak, do...
To jest w ogóle obowiązkiem człowieka jest odpoczywać, a nie pracować.
tak. Nie, nie tak dużo jedzenia, ale żeby było takie pyszne, nie? Żeby nie, nie nażreć się, ale tak po, podegustować, tego bym życzył, nie?
Na przykład. I tego, żebyście znaleźli człowieka w drugim człowieku i tego, żebyście odnaleźli <laughs> i tego, żebyście, żebyście odnaleźli przede wszystkim spokój, e, trochę nabrali dystansu, bo świat dzisiaj strasznie zapier-, e, strasznie szybko leci.
Nawet jeżeli to lalka,
I bo zapomniałem, że Konrad nie wytnie.
tak? No właśnie.
<laughs> Na żywo Konrad nie wytnie. E, strasznie szybko ten czas dzisiaj nam zmyka, ucieka, e, płynie, w związku z tym dystansu nie, nie, nie chciałem.
Chciałeś powiedzieć, chciałeś powiedzieć spierdala. Nie, okej.
Pip, nie chciałem.
No.
E, dlatego wszystkiego dobrego na te święta, ale nie tylko, bo my, jak wiecie, życzymy wam nie tylko wesołych świąt, ale wesołego życia.
Życzymy wam co, co niedzielę i w każdy inny dzień i widzimy się właśnie w kolejną niedzielę.
Za tydzień, w niedzielę, o osiemnastej. Cześć, jeszcze w starym roku.
Cześć.
Do zobaczenia. Kliknij transmisję, zakończ transmisję. Czekaj, czekaj, nie, nie, Konrad, nie, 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 nie.
Co? Nie, zakończamy.
Dobra, za późno.
A co?